Witam wszystkich bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, tak jak wspomniał Pan Dyrektor, już trzeci raz mamy przyjemność gościć wszystkich sympatyków motoryzacji na terenach gminy Kije, na naszym Zameczku Kasztelańskim. Wielkie podziękowania w tym momencie dla Wolnej Grupy Motocyklowej Ponidzie, dla Kieleckich Klasyków, Samorządowej Instytucji Kultury Kasztelania, dla naszych druhów strażaków O S P Kije, O S P Włoszczowice za pomoc w organizacji, jak również dla Państwowej Komendy Policji Powiatowej w Pińczowie, jak również Wojewódzkiej Komendy Policji w Kielcach za organizację. Moi drodzy, życzę wszystkim niezapomnianych wrażeń. E, Za rok oczywiście też zapraszamy. Udało mi się trochę podsłuchać organizatorów, którzy coś planują w przyszłym roku zorganizować dwudniowe spotkanie miłośników motoryzacji. Także dzisiaj, tak jak już wspomniałem, pogoda nam dopisuje. Życzę wszystkim niezapomnianych wrażeń z Kij i oddaję głos organizatorom.
Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, pogoda nam sprzyja, piękna aura, korzystajcie ze wszystkich walorów gminy Kije, uroczej Kasztelanii, naszej strefy gastronomicznej. Zachęcamy do stoisk kół gospodyń wiejskich z Kokota oraz Woli Żydowskiej. Przepyszności przygotowane, drodzy Państwo. Z mojej prawej strony w tym oto namiocie można nabyć oficjalnie gadżety, czy taką koszulkę, jaką mam na sobie, również blachy zlotowe. Wspomniał pan wójt, że jest z nami Komenda Wojewódzka Policji Kielce oraz Komenda Powiatowa Policji Pińczów. Jest fajne stanowisko przygotowane, tam można w takich goglach potestować się, jak to jest po spożyciu, także zachęcam do dobrej zabawy. Drodzy Państwo, nie byłaby ta impreza możliwa, gdyby nie wspólny pomysł, pomysł przed kilkoma laty razem z Rafałem Czaplą, Wolna Grupa Motocyklowa Ponidzie. Rafał, podejdź tutaj, wielkie brawa dla tego człowieka. Drugi rok z rzędu są również z nami kieleckie klasyki i Jacek Piotr Klesyk.
Czy panowie chcą coś do mikrofonu powiedzieć? Panie Rafale?
Chciałem tylko dodać i podziękować Związkowi Strzeleckiemu z Pińczowa Strzelec, którzy też dbają w tym roku o zabezpieczenie i miejsc parkingowych i będzie zabezpieczać też z nami razem paradę. Serdecznie dziękujemy, że są z nami.
Jacku, zapraszam do mnie.
Witamy Państwa i chcemy od razu podziękować panu wójtowi i panu Piotrowi za organizację. Jako Kieleckie Klasyki, Polska Izba Motoryzacji i nowość w tym roku Cabrio Kielce, bo jest przedstawicielstwo klubu kabrioletów Kielce, możemy z Państwem podzielić się naszymi, naszą mniejszą częścią kolekcji perukami takimi jak Mercedes S-Klasa, Ford Thunderbird, Mercedes z czasów wojny. Możecie podziwiać i my chcemy podziękować Muzeum Polskie Drogi za dwa wspaniałe egzemplarze, które przyprowadzili specjalnie dla Państwa. Jeszcze raz dziękujemy i życzymy miłej zabawy.
Bardzo dziękuję. Wolna Grupa Motocyklowa Kieleckie Klasyki. Drodzy Państwo, co w programie? Za mną, jak zauważyliście, już nastrojona nasza rodzima Kasztelańska Orkiestra Koncertowa. Tak się stało, zawsze otwierają nasze imprezy. Nigdy nie grali dla motocyklistów, dzisiaj specjalnie dla Was. Za chwilę wyjątkowy koncert. Drodzy Państwo, co w programie? Oprócz popisów naszej Kasztelańskiej Orkiestry Koncertowej przewidziane są konkursy z nagrodami około godziny piętnastej. Parada motocyklowa po gminie Kije rozpocznie się okoli, w okolicach godziny szesnastej. Po paradzie koncert zespołu Jem Jam. Piknik motocyklowy Kije dwa tysiące dwadzieścia jeden uważam za otwarty. Życzę Państwu dużo dobrej i bezpiecznej zabawy. A już za chwilę przed Państwem na scenie Kasztelańska Orkiestra Koncertowa. Powitajcie ich brawami!